Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier ze mną, Biniu,
Siemanko, mordeczko. Jest Tasman.
Tasmanik, witam.
Witam serdecznie, au.
No i jak, jak odczucia po pierwszej walce freakowej w basenie?
Nie ma odczuć, mordę. Ja jak zimny chirurg, z olimpijczykiem rozmawiasz. Wchodzę i go biję, robię, nie? Także tam było fajnie ten, że mój przeciwnik przyszedł, nie wymiękał, dotrwał do końca. Próbu- próbowałem go skończyć, uwierz mi, tam był ten, ten, widzisz, rozciąłem go kilkoma ciosami, tam, wiesz, on już zaczął konać, bo płuca mu nie dawały ten, dlatego szukał yy, wiatru w płuca, nie?
Trzy rundy.
Ale tlenu w płuca, ale ten, ale dajmy mu, nie, dużego plusa za, za te jajko, że ten, ale to nie o niego chodzi. Jeżeli chodzi, tutaj chodzi o Tasmana, żeby, żeby masaż twarzy tym, te, te, tym, którzy niszczą y, ten fame, który da, którzy dają cza, czarne światło tutaj, czyli, czyli Paruwa Najman, czy, czy ten Marcoń, czy ten Cios. Takich trzeba tutaj zniszczyć na ekranie przed całą Polską. Tasman, gotowy jesteś, czy co?
O tak, mamy na was plan. Tylko czekamy na jakąkolwiek ofertę i jestem gotowy w każdej chwili. Musimy to w końcu zrobić. Czyści, oczyszczamy freak fighty z y, chwastów.
To jaki to jest plan?
Wyrywamy chwasty. To jest, to jest plan pod nazwą Wyrywamy chwasty. I ten, niech, niech każdy jeden z wymienionych chwastów się odezwie. I ten, i tutaj nie chodzi o hajs z Tasmana strony. Tasman robi każdego jednego z nich, a ja jestem w narożniku i go nadzoruję, prosto.
Czy ty, ty Binio, serio kończysz? Nie będziesz się już, nie będzie już więcej ciebie w oktagonie Fame'u, tak?
Ta, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Nie, nie, ja nie chcę.
Kurczę, ale walka z Marcinem Najmanem to by było coś.
To by było coś, no. A w ogóle, a, a walka na przykład mm, Najman, Cios versus Jajty.
To by było coś.
Co, by- co ty no?
Nie, mordka, ja nie chcę nic, ten.
Nie no, Marcin Najman chyba z, z ciosem nie będzie walczył razem. No myślę, że nie ma.
Wiesz co, tam jakby odpowiednio posmarowali, to ja myślę, że jak najbardziej.
Ale myślisz, że, myślisz, że Binia jeszcze można przekonać na jedną walkę z Marcinem Najmanem?
Ja w to głęboko wierzę, naprawdę chciałem go zobaczyć, bo jeszcze powiem ci, dzisiaj wstawiałem storkę, jak y, już tam były, tejpo, miał tej, tejpowane ręce i podpisałem to Last Dance. I kurwa, powiem ci normalnie, wiesz, byłem no tak, by- ja już byłem wzruszony, był taki moment, że zostaliśmy już sami w tym pokoju i tak naprawdę łzy mi się cisnęły na oczy. Wiesz, no bo to jest naprawdę, to jest długa historia, nie? I wiesz, i tak, no naprawdę to było takie dla mnie, no łamiące to jest serce, ale mam nadzieję, że jeszcze może się uda, no ale no, nie ma co go też namawiać, on będzie sam najlepiej wiedział.
Znaczy ja będę namawiał, bo chcielibyśmy to zobaczyć, no ludzie by tego chcieli. Ty kontra Marcin Najman, ta nienawiść, która jest, no na pewno by oddała i na konferencjach, i w oktagonie. A ludzie pragną show, ludzie pragną Binia i Najmana w klatce, w jednej klatce.
Ludzie chcą zbędnych emocji.
No to no tak.
Nie, rozumiesz? Tak, jeżeli widzimy, że ktoś tutaj sypie fucking te nie, niemiłymi słowami, ktoś tutaj kreuje patologię, to jest ten właśnie nieudacznik na N, rozumiesz? Jego trzeba dojechać na tle codziennym. Rozumiesz, że on mieszka gdzieś tam w Częstochowie czy nieopodal, idzie do Biedronki, lepę dostaje, wraca z Biedronki, lepę dostaje, trzeba mu pluć pod nogi albo prosto w jego ten konfident, paruwa, jedziemy z frajerem, nie?
No właśnie.
Tak samo z fucking tym Marconiem, z fucking cioskiem, co dostał lepę ode mnie, pogania, fucking fucking ten, a później takie nieudaczniki dają, dodają czarne oblicze, niemiłe oblicze dla fejmu, tutaj fucking anty
Ale to nawet, Binio, to nawet nie chodzi już o ten fame, bo to już fame przyjmie wszystko. To idzie, tu rzuca światło na całą polską młodzież, która naprawdę to ogląda. Wstają od rana, wyświetlają im się, pokazują, pokazują ich jako bożków.
sto procent. Tak, jakieś kurwa.
Wiesz, i taki młody, taki młody Polak na to patrzy i jeżeli on słyszy na przykład takie rzeczy, że wiesz, no zaganianie na policję, czy właśnie na jakieś kręcenie krzywych afer.
Tak.
Ja byłem świadkiem na przykład tego, jak, no powiem, Cios ostatnio namawiał taką y, transwestytkę. On ją normalnie namawia, żeby ona mówiła wprost, że y, miała, uprawiała stosunek, no na, na, na,
Gdzie? Gdzie?
Na tej konferencji tam byliśmy,
tak, na programie, to był program Bandy, tak.
Aha, aha, okej, okej,
bandy, na programie
I
okej.
bandy. Co ja wyszedłem z tego
wiesz, no, no, ale, posłuchaj,
Tak.
programu wtedy.
ale posłuchajcie tego, jaki, jaki to jest szczyt. Jest tam powiedzmy już za pięć dziesięć minut ma się zacząć, a, na, a Cios podchodzi do, do, no ciężko się tutaj określić, czy to do niej, czy do niego, no. W każdym razie podchodzi i zaczyna namawiać, no powiedz, że tam coś tam ty się z, z Denisem Załęckim.
Okej, okej.
Ona mówi, no nie, no to tak chyba to jest za grubo, no to chociaż powiedz, że chciał cię na, na randkę zabrać, coś tam coś.
Czyli podpuszczał.
Podpuszczał, podpuszczał i ona, ona, wiesz, ona już mówi w pewnym momencie, no weź, dobra, już przestań. A on, a on na nią z mordą, no co ty, tylko byś tam powiedziała, no to co, co ci to się stanie, wiesz. Tylko typowe kręcenie afery. Co zrobili Jackiewiczowi? No przecież...
Tak, co, Rafałku, pozdrawiamy się, cię, ten, co robią Rafałowi, fucking krzywa akcja, fucking wszystko pisane na fikcji. Teraz chłopak musi fucking wy, ten bronić się tam, fucking pucować się, do, jest niewinny, a będzie musiał ten, chore, chore to.
To Binio, widzisz, ilu jest wrogów, ile emocji oni w tobie yy, generują i ty, i ty nie chcesz ich, no to nie chcesz ich wyjaśnić.
Dlatego wszystkich bym, ta, ale, nie, ale w inny sposób, chcę pod ścianę wszystkich, ta, pod
O, to by było najlepiej.
I co?
ścianę.
I co pod ścianą? Co pod ścianą? Mów.
A co się robi pod ścianą? No proste, nie? No, no.
Robi się graffiti, graffiti, graffiti,
Wywiady, wywiady się robi, pod, ale
Ta,
graffiti na czerwono.
pod ścianką, chodziło ci o ściankę, chodziło, chodziło ci o ściankę, tak?
ta, ta, wywiady, ta. Ta, i każdy lepę tego dostaje, taką, wiesz, takie, taką blachę, taką soczystą, że mózg mu przechodzi przez ścianę na drugą stronę ściany.
Okej, okej. Soczystą. No ale to jak, jak to się musi skończyć w oktagonie? Ty nie możesz jeszcze tego zakończyć.
Nie idzie, nie, to się może, to się może skończyć w różny, w różny sposób, to się można skończyć, nie?
S- e, Czy, czy co?
Rozumiesz? Ja nie przyleciałem do Polski teraz, żeby się patyczkować, albo żeby wymiękać, albo żeby się stawać delikatnym. Nigdy w życiu nie byłem. Także nie zaczynam fucking teraz, rozumiesz, że jakieś się odpali, bo fucking ten, jedziemy z nim, fucking Marconiu, frajerze, Najmanie, ciosku, tam, fucking jeżeli za, za sobą ciągniecie jakąś patologiczną, jakąś watachę, ten, wszyscy pójdziecie przez dym, przez komin.
To mogę tylko zapytać, co by się stało, jakby tu stał jedna z tej, tej trójki, co by się
Rozjebałem ich wszystkich.
Pewnie już byś miał po kamerze, tutaj parę laptopów by, parę laptopów by ucierpiało.
stało? Właśnie tego się boję właśnie.
No myślę, że ścianki mogłyby latać.
Ta, je, jedziemy z patałachami.
Nie, nie. Le... Au.
Ale wiecie, że to jest nieuniknione, że się gdzieś przetniecie, nie?
Nie, tak, dobra.
Tylko wiesz co, nasza wolność jest chyba jednak zbyt cenna na to, żeby sobie...
To można zrobić legalnie w oktagonie.
I do tego właśnie dążymy.
Do tego trzeba namówić Binia, bo to jest kurczę...
Do tego, to właśnie, właśnie tak. A...
Ech, tych cymbałów, ale fucking jak orły, orły z całej Polski, orły białe się uruchomią, to wy fucking życia nie macie. Nie obchodzi, gdzie się będziecie kitrać, cymbały. Ten
Wiemy was z każdej norki, parówy, au!
ej, paruwa Najman ponoć fucking nocą chodzi do Biedronki już, bo w ciągu dnia tam w Częstochowie nie ma życia.
Dobra, dziękuję panowie. No jest, jest grubo, nie spodziewałem się. No, czeka, czekamy na to, co się wydarzy, bo wydarzyć się coś na
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
pewno, na pewno wydarzy. Dzięki.
Trzymaj się.